Monitory z zakrzywioną matrycą w dalszym ciągu są pewnego rodzaju niszą na rynku komputerów dla graczy. Gracze wybierają modele z płaskim ekranem nie tyle ze względu na swoje preferencje, co raczej ze względu na to, że nigdy nie mieli okazji korzystać z monitora z wyświetlaczem zagiętym. Wiecie, taki lęk przed nieznanym. Tak się składa, że przez ostatnie kilkanaście lat mojej pracy dziennikarza miałem okazję użytkować co najmniej kilkanaście różnych modeli monitorów z zagiętym wyświetlaczem. Dlaczego warto z nich korzystać i jakie zalety niesie ze sobą korzystanie z tego typu urządzeń? Obejrzyjcie ten materiał. Na początku wypada wspomnieć, że istnieje wiele różnych rodzajów zakrzywionych ekranów. Różnią się od siebie promieniem zakrzywienia określanym w specyfikacji jako parametr R. Najczęściej spotykane warianty mają zakrzywienie trzy tysiące R, tysiąc osiemset R oraz tysiąc pięćset R. Im mniejsza wartość, tym większa krzywizna. Dla przykładu, testowane przeze mnie na przestrzeni ostatnich tygodni monitory Huawei MateView mają zakrzywienie tysiąc pięćset R. No dobra, ale dlaczego właściwie producenci wyginają matrycę monitorów? Odpowiedź na powyższe pytanie jest zarazem odpowiedzią na pytanie dotyczące zalet monitorów z zakrzywionym ekranem. Monitory tego typu powstały celem naśladowania naturalnej krzywizny ludzkiego oka. Producenci elektroniki chcieli wyrównać odległość pomiędzy wszystkimi obszarami wyświetlacza a gałką oczną. Wszystko dla wygody użytkownika. Ponadto naukowo udowodniono, że taka konstrukcja pozwala wykorzystać w pełni widzenie peryferyjne, pozwalając użytkownikowi być w centrum wydarzeń. Płaski ekran o tym samym polu widzenia wymusza więcej ruchu gałek ocznych, w większym stopniu męcząc wzrok. W dynamicznych F P S-ach dużo łatwiej jest skupić wzrok na całej powierzchni zakrzywionego ekranu dwudziestosiedmio lub nawet trzydziestoczterocalowego niż panel płaskiego ekranu o tej samej przekątnej. Nie wiem jak inni fani wirtualnej rozgrywki, ale ja lubię pograć sobie co najmniej kilka godzin w weekend, a podczas testów Huawei MateView G T dwadzieścia siedem nie odczuwałem zmęczenia nawet po kilku godzinach grania. Co więcej, ból oczu nie doskwierał mi także po kilku godzinach pracy biurowej. W porządku, ale jaka krzywizna monitora jest najlepsza? Jak bardzo powinien być zakrzywiony monitor do gier? Z jednej strony wszystko zależy od Waszych preferencji, z drugiej matematyka nie kłamie. Podaje się, że ludzkie oko ma zakres widzenia około tysiąc R i optimum jest dopasowanie krzywizny monitora do tej właśnie wartości. Jednym słowem, warto rozglądać się za monitorami o krzywiźnie tysiąc pięćset R. Oczywiście najlepiej zerknąć na kilka modeli w sklepie i przekonać się samemu. Test Huawei MateView G T dwadzieścia siedem dowiódł też, że matrycę zakrzywioną dużo łatwiej jest równomiernie podświetlić, zwiększając przez to jakość obrazu. Pozostając przy kwestiach wizualnych, należy pamiętać też o tym, że panele wykonane w tej technologii w mniejszym stopniu odbijają promienie słoneczne wpadające do pomieszczenia niż analogiczne panele płaskie.
To wszystko wpływa znacząco na lepsze postrzeganie gier zgodnie z zasadą, iż ogólne wrażenia z zabawy są sumą różnych drobiazgów. Okej, to teraz słuchajcie, odważna teza. Zaryzykuję stwierdzenie, że zakrzywiony monitor to jest świetna propozycja nie tylko dla graczy, ale też uczniów i studentów. Dlaczego? Urządzenia pokroju wzmiankowanego tu już wcześniej Huawei MateView G T dwadzieścia siedem sprawdzają się dzięki swojej specyfice dobrze nie tylko w grach, ale także wyświetlając filmy i seriale. Nie samymi grami gracz żyje, prawda? Obraz wydaje się być bliższy oka i niejako otaczać widza. Im większy monitor, tym większa immersja. Korzystanie z monitora Huawei MateView G T dwadzieścia siedem przypomniało mi, za co pokochałem kiedyś monitory z zakrzywionym ekranem. Korzystanie z nich jest po prostu wygodne i potęguje efekt wsiąkania w wirtualne światy. Omawiany w tym materiale Huawei MateView G T dwadzieścia siedem Standard Edition, czyli w wersji bez soundbara, wyceniono w Polsce na tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Warto rozważyć zakup tego modelu, jeśli szukasz gamingowego monitora z zakrzywionym ekranem.